Projektowanie konstrukcji spawanych w SolidWorks dwa tysiące jedenaście zyskało nowy wymiar dzięki dodaniu nowej funkcjonalności ścieg spoiny. Zacznijmy od przedstawienia naszego modelu. Jest to typowa konstrukcja spawana zawierająca profile hutnicze, wzmocnienia, zamknięcia końców i tym podobne. Nowe narzędzie ścieg spoiny jest podobne, lecz znacznie bardziej funkcjonalne niż ścieg spoiny pachwinowej. Posiada również całkiem nowy i łatwy w użyciu interfejs. Zobaczmy, jak to działa. Jedyne, co muszę zrobić w tym momencie, to podać rozmiar spoiny i zaznaczyć dwie ściany modelu sąsiadujące ze sobą. SolidWorks automatycznie rozpoznaje ich wspólną krawędź wirtualną. Wybieram opcję dookólną i zatwierdzam funkcję. SolidWorks utworzył spoinę pachwinową w miejscu spotkania wybranych ścian. Co najważniejsze, jest to nieobciążająca systemu kosmetyczna adnotacja, a nie kolejna bryła, jak było to do tej pory. Wniosek z tego, że rozbudowane konstrukcje spawane nie będą w znaczny sposób obciążały systemu. Przejdę teraz do bardziej wymagającego przypadku. Te dwa profile spotykają się ze sobą pod kątem prostym, tworząc przy tym niewielką szczelinę. Nie jest to już <clears throat> żadnym wyzwaniem dla SolidWorks. W łatwy sposób utworzymy tutaj spoinę dookólną. Kolejny scenariusz. Spójrzmy na te dwa profile. Między nimi znajduje się przerwa spawalnicza. W prosty sposób również tutaj możemy do-, dodać dookólną spoinę spawalniczą. Co jednak z innymi typami spoin, przykładowo typu V? Proszę spojrzeć, jakie to proste. Dwa fazowane pod spoinem człony konstrukcyjne. Wybieramy dwie wewnętrzne ściany rowka, zaznaczamy tryb dookolny, zmieniamy jedynie typ adnotacji na spoinę typu V i zatwierdzamy. SolidWorks dodaje ścieg spoiny tak, jak tego oczekiwałem. Jeśli będą Państwo chcieli uzyskać inny typ spoiny, na przykład przestawny czy obustronny, proszę zwrócić uwagę na kolejny przykład. Wybieramy nową funkcję ścieg spoiny, zaznaczamy sąsiadujące ściany, a następnie tryb obustronny. Poniżej możemy wyznaczyć spoinę przerywaną lub przestawną za pomocą dwóch opcji: długości odstępu i długości spoiny lub skoku i długości spoiny. Wpisuję odpowiednie parametry i na sam koniec zaznaczam tryb przestawny dla uzyskania lepszej sztywności konstrukcji.
Oczywiście dla każdego typu spoiny SolidWorks dodaje adnotację. Przyjrzyjmy się im. Zawierają one nie tylko wymiar i symbol spoiny przestawnej, ale również jej parametry, takie jak długość i jej przestawienie. Kolejnym typem spoiny, który tutaj utworzymy, będzie spoina typu od do. Wybieram ścianę wzmocnienia i ścianę profilu, a następnie przechodzę do opcji długość od do. Przeciągając za strzałki mogę określić odległość odsunięcia od początku krawędzi oraz całkowitą długość spoiny. Prawda, że wspaniała funkcjonalność? Jej stosowanie nie kończy się jednak w pliku części wieloobiektowej. Przejdźmy teraz do złożenia. To jest naprawdę ekscytujące. Tego samego narzędzia możemy używać w SolidWorks dwa tysiące jedenaście w złożeniach. Zanim przejdziemy do dodawania spoin, przygotujmy odrobinę nasze złożenie. W SolidWorks dwa tysiące jedenaście mamy dostępne nowe operacje na poziomie złożenia, takie jak sfazowanie i zaokrąglenie. Wystarczy wybrać ścianę, aby sfazować wszystkie styczne, rozchodzące się krawędzie kształtownika. W ten sposób z łatwością przygotowaliśmy elementy do spawania. Oznacza to, że każdy wykonany projekt bardziej realistycznie będzie odpowiadał rzeczywistości. Przejdźmy krok dalej. Przy pomocy operacji ścieg spoiny wykończymy elementy przygotowane pod spawanie. Tak jak poprzednio, wybierając sąsiadujące ściany, możemy utworzyć spoinę dookolną. To jednak nie wszystko. Włączmy narzędzie inteligentnego wyboru spoiny. Teraz, przeciągając z przytrzymanym lewym przyciskiem myszy, wybieramy, wybieramy sąsiadujące ściany i w bardzo szybki sposób tworzymy kolejne spoiny w dowolnych miejscach konstrukcji. Oznacza to, że w jednym przyjaznym kroku możemy dodać spoiny do wielu miejsc naszego złożenia. Dodatkowo nie obciążamy złożonych konstrukcji operacjami spoiny tworzącymi obiekty bryłowe. Ostatecznie żadna konstrukcja spawana nie jest gotowa bez dokumentacji dwa D. Przejdźmy do środowiska rysunku. Bardzo praktycznym ulepszeniem jest wprowadzenie kilku nowych funkcjonalności do listy elementów ciętych wcześniej obecnych w listach materiałowych. W SolidWorks dwa tysiące jedenaście możemy dowolnie reorganizować kolejność członów konstrukcyjnych poprzez przeciąganie wierszy.
W jaki sposób natomiast opisać spoiny? W SolidWorks dwa tysiące jedenaście dostępny jest nowy typ tabeli, tak zwana tabela spoin. Gotowy szablon tabeli zawiera informacje takie jak rozmiar spoiny, typ spoiny, jej długość, materiał oraz ilość, w jakiej spoina występuje w złożeniu. Myślę, że grupa nowych funkcjonalności związana z konstrukcjami spawanymi w znaczny sposób ułatwi Państwu pracę w SolidWorks dwa tysiące jedenaście.